Cisza, ludzie, nagranie leci. No cześć. Hej, witam was serdecznie, tutaj MrNineCATS z tej strony. U mnie wybiła północ właśnie. No to jest doskonała pora na odpalenie Cryostasis Arktyczny Sen. Okej, zaczynamy trzeci odcinek. A tutaj teraz ten ponton przede mną, więc do niego wsiadam. A i tu jakieś zdjęcie. Foto. Co to jest? Młody i przystojny.
Duncan was one of them, and he was young and handsome.
Wygląda jak kurczę Robin Hood.
Handsome people are always courageous. And he said to his comrades, "Stones are not to be removed by thinking.
O, ja płynę gdzieś tam w tle.
He who does naught will come to naught.
Kurde, nic nie widzę przez to zdjęcie.
Why should we exhaust our energies thinking and brooding? Arise! Let us go through the forest until we come out at the other end.
No zaraz mnie tu zaatakują, a ja sobie będę oglądał jakiegoś fotosy.
After all, it must have an end.
Nie wiem czemu ten fotos już drugi jest, w ogóle zmienił się.
Everything has an end. Come, let us set forth." They looked at him and saw that he was the best man among them, for his eyes were aglow with life and strength.
Ja pierdolę, tutaj cała, całe fotostory przede mną się przedstawia.
"Lead us," they said, and he led them.
Dobra, gdzieś dopłynąłem przy okazji. Eee, gdzie ja jestem? Wysiądźmy. Nie kumam za bardzo, gdzie ja się znalazłem, ale to jest chyba tylko jedna droga jak na razie. Hmm. Czekajcie, ogrzać się tu nie ma. O, tą przecież lampkę się mogę ogrzać. Mogę się o nią ogrzać, czy nie? Czekajcie. Może bym się i mógł, gdybym tam pierdolić. Idziemy do góry. O, a, zapomniałem, chłopie, że ty masz problemy z wychodzeniem na sam szczyt. Szczytowanie nie jest jego mocną stroną. Ja jebie. Wypełzł. Czekajcie. Co się stało? Co to jest w ogóle? To są... Nie wiem, a czemu ja tak naskos, kurde, jestem? Hmm. Hmm. Co dalej? O, jest jakaś dźwignia, dobra. Okej, Sezamie, otwórz się. Wchodzimy. Hu, jakaś kajutka. O kurwa, znowu jakaś wizja. Ojej.
Captain, a difficult stretch ahead. Should we go around?
<laughs> A difficult stretch, you say? <laughs> We'll manage. We can't afford to lose a whole day.
Znowu kapitan i ten koleś.
We might lose a lot more if it's as bad as it looks.
My crew has been through a lot worse than that. <laughs> And they can certainly manage that little patch of ice.
But, sir, isn't it better to avoid difficulties altogether if we can?
Are you suggesting I shouldn't have faith in my crew?
It's not about trust, sir. It's about common sense.
And do you think it makes common sense to navigate the Arctic for twenty years in a row?
Nie dogadają się, jak nic czuję.
Can't you see there is real danger up ahead?
Are you losing your courage? Have you been testing your rod again? Don't you know it's not the rod, it's the dowser? Uh, just go to your cabin. You'll be safe there.
No zaraz się pozabijają tutaj pewnie.
This is insane.
Nie przekona starego pierdziela. Pewnie ma rację ten młody. O kurwa, czekajcie. Gdzie ja jestem? Zmieniło się trochę pomieszczenie, czy mi się wydaje? Trochę jakby inaczej wygląda. Wiecie co, włączę sobie na chwilę latareczkę. Nie ma tu nikogo, nie ma. Obadam to biurko. To biurko wygląda, jakby tu coś było. Włączyłem je? To chyba mogę ogrzać ręce na nim. Dobra, chociaż tyle. Już do fulla jestem? Do fulla. Nie przekonał kapitana ten młody koleś. I zaraz się pewnie wpierdzielą tutaj w jakieś problemy. Czekajcie, tu nic nie ma? Nie ma tu nic, żebym wziął. To idziemy dalej. Tylko dokąd jest tu jakieś przejście? Tu nic nie ma. Dobra, idziemy dalej. Łopata to by się zdała, kurczę, nie da rady. Tu są jakieś drzwi. Yy, Okej. Chyba nie są. Przyszedłem? Nie, ewidentnie nie. Dobra, posuwamy akcję do przodu. Mogę iść. O kurczę, tutaj mogę iść też, ale tu nic nie ma, to nie. To tędy. Dobra. Człapiemy, człapiemy. O kurde, od tyłu, od tyłu, a tak od tyłu, nie? Dobra, nie. Kurwa, gdzie on jest? A na dole. Nic mi chyba nie zrobi, co nie? Czekajcie, utopił się, dobra. Okej. Latareczka. Nie atakuje mnie od tyłu, nie. Czekajcie, żeby mi się nie wyładowała pieprzona. Ale chciałbym widzieć, co tu się, co tu się wyłoni. Nic. Dobra. Kurde, nie zamykaj. To mnie wkurwia. Dobra, wbijam. Okej, oświetlmy sobie teren. Nic ciekawego nie widzę. Co to jest? Tu nic nie ma w ogóle. Nic nie ma. Czekajcie, jest zejście na dół. A, mam zejście na dół. Ale mam też tutaj jakieś inne alternatywy, chociaż tu nic nie ma. Co to jest? Jakiś silnik. Uuu, czekajcie. Może się da odpalić bestię i gdzieś sobie odjedziemy w pierony. Okej, pomylił mi się klawisz, dobra. O, jest jakiś przycisk nawet. No to dawaj, uruchamiamy maszynownię. Okej. O kurwa, nie było warto.
No i co, stary? Ja jebie, ale napalony jest. No dawaj. Kurwa. Chyba nic mi nie zrobi. Czekajcie, ja sobie ręce ogrzeję, tak patrząc na niego. Ale przypał z niego. Ale nic mi nie robi w ogóle. Dobra, ja mam ręce. Jeszcze bym je sobie ogrzał trochę. Już nie mogę bardziej. To czekajcie, żeby się tutaj na mnie nie rzucił jebany. Eee, bo ja tu na dół muszę iść. Było przejście. On mi je będzie tutaj. Idzie do mnie. Nie, poszedł na dół, dobra. Może mnie prowadzi. Nie wiem czemu miasteczko Twin Peaks mi się przypomniało, ale to był zajebisty serial. Chyba pierwszy zajebisty taki serial amerykański. Wiem, no nie ma nic wspólnego z tą grą tutaj, ale... Ale tam też był taki fajny klimat w niektórych odcinkach. Takiej grozy. Tu coś jest, czekajcie. Co to są za drzwi? Drzwi bez klamek, to raczej nie tędy droga. Okej. Okay. Ja pierdolę, wszędzie coś kapie z góry czy coś. Schodzę chyba na dół, kurczę. To jakieś maszynownie powoli. Tu jest jakiś zawór. Ten zawór to by było fajnie mieć, kurczę, żadnego nie mogę wziąć. Czekajcie, tu są jakieś drzwi. Zaraz tam wejdziemy, tu nic nie ma? Nie ma, dobra, to wchodzę. O, jest, coś się dzieje. Drzwi. Znowu drzwi z miliardem klamek. Eee, o, o, brakuje jednej klamki. To już widzę, że, że będzie lipa. Nie mam co próbować się nawet z nimi użerać z tą resztą. Sporozieramy tego kolesia. Patrzymy, co mu z serca będzie biło. Dobra. O, dalej klamki nie ma. No to co ja mam robić, kurde? Może się wrócić, słuchajcie. A, tutaj coś jest. A, mam klamkę. To ja, dobra, zamontuję ją szybko. I otwieram wszystkie. Od początku. No co jest?
Trochę z dupy to jest zrobione, że wiecie, że nie pokazuję, które klamki już otwarłem, które nie, ale, ale się udało chyba. Co jest grane? Gra została zapisana, wiecie, że ja zapomniałem o autosave'ie w ogóle i zawsze robię sam autosave, bo nie ufam temu badziewiu. Dobra, to drzwi się otwarły, wchodzę. Szybko poszło. Nie da się wziąć tych zaworów, one mnie tak kuszą. Fajnie mi się walczyło nimi, takie dwa kastety zaworowe. A, pieprzone. Znowu tu coś jest. Hmm. Tu są znowu drzwi. Otworzą się, otworzą się. O, jest tutaj coś. Co to jest? Co to w ogóle jest? Czekajcie. Tu mogę sobie ogrzać ręce nad tym. A tam mogę ręce? Coś się gdzieś włączyło światło, ale nie wiem gdzie. Dobra, gdzie jest źródło światła? Co do fucka tu się świeci? A jest tam na górze. A, nad tym też można ogrzewać. Pod tym się można ogrzewać. Okej, dobra. I co to tu mamy? Znowu jakiś rysunek, różdżka.
A divining rod. A stick. It doesn't matter what kind, it's immaterial. What matters is you. You just need to tell yourself to find water.
O, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Send this thought to the rod, and that's it. It works best when you can wander around fields and forests by yourself, letting your senses take over.
A, topi się od światła. Dobra, nie wierzę w takie różdżki.
But when you're followed by a crowd, finding water can be difficult. For this reason, many expert dowsers search for water secretly, at odd hours, in order to get the privacy they need.
Ale co to ma do rzeczy? What the fuck? Czekaj, poczekajcie, podgrzejemy się. Pod tym słoneczkiem wychodzimy, bo tu nic więcej nie ma. Dowiedziałem się parę mądrych rzeczy o różdżkach. A, tutaj chyba nic nie wezmę. Tutaj nic nie włączę. Nic. Dobra, no to wychodzę. No jajaj, zamykają się te drzwi same. O, potopniało tutaj wszystko, a tu się otwarło przejście chyba jakieś, którego przejścia przedtem nie było, nie wiem. Wszystko się zaczęło topić, słuchajcie, tutaj. Dziwna historia, ale tu są jakieś drzwi znowu o wielu klamkach. Tylko że ja tych drzwi nie ruszę, już widzę. Hmm. Nic, nic, a nic. Ni hu hu. Dobra, okej. Wrócę tutaj, może tam jednak coś było. Czekajcie, tutaj to na pewno się nigdzie tego nie przełącza, nic. Jest sporo rzeczy, które można by... Aha, ale ja to już przełączyłem, to była jedyna rzecz. No dobra, okej, wracam. Hmm, czyli tutaj nic, prawda? To idziemy do góry. To się da obrócić? Nie. Co za gówno, idę do góry, wracam.
A. Nie wiem, po jaką cholerę tutaj schodziłem w takim razie. Czekajcie, żaróweczka. O, o, rydelek. Nie, nie, nie dla mnie. Tu coś jest. W ogóle to wygląda inaczej niż, niż jak tu byłem przed chwilą. Aha. Czarny ekran. Hm. Czyli coś ważnego wisi w powietrzu. Długo ta gra to czytuje, trochę to wybija z nastroju. Gra została zapisana, ja ją sobie sam zapiszę. Dobra, okej. Okay. Byłem ja tutaj, czy nie byłem? Jakieś dziwne urządzenia to są, ale ja nie skaczę, bo wiem, że wiem, że nie przeskoczę tego. Co tu są? Jakieś przyciski wszędzie. Odpalamy pierwszy. Hmm. Spadła drabina. Spadła drabina, ale tu się nic nie wydarzyło. To schodzę. Ale dziwna forma schodzenia. Co to jest? Nic tu nie ma. Dobra, gdzieś tu widzę światło, czy mi się wydaje? Nie. Okej. Trochę światła by nie zaszkodziło. Tu są drzwi, których na pewno nie otworzę. A mnie wkurzają te lody. Lodowe kry. Kry to przecież nie są. Co to jest w ogóle? Czekajcie, jak to się nazywa? Sople. Okej, tego też nie otworzę chyba. Trochę utknąłem tutaj. Jest znowu drabina. Aha, chyba jest okej. Chyba jest okej. Wychodzę do góry. Ten statek to niezły labirynt, tak swoją drogą. Wychodzisz do góry. Jestem. Powinienem teraz dostać się do tego, tej, do tej maszynerii. Tam straszny labirynt ten statek jest. Okej, włączamy, cokolwiek to jest. Eee, hmm. Chyba tutaj się pojawiło. O kurde, o fucka pana. Jebańcu. Kurwa, straszą mnie. Dobra. Otwieram. Mhm. Kurwa, szybciej zamykajcie.
Gdzieś ten jebaniec poluje na mnie? F pięć, to ja też F pięć. A, jak obcy wyskoczył na mnie, kurczę. Sprawie, że z sufitu. Ja pierniczę, ale bym sobie zagrał teraz w obcy. W obcego. Chyba niedługo ma wychodzić jakaś część. O, czekajcie.
Check it out! Will the cables hold?
Yeah, it's all right. We almost got it up. Come on, just a little more.
Naprawiają coś. Ale byk.
Wait, the stopper keeps sliding off.
Ruski byk. Sasza. Sasza i leci na mnie. Ale czuć, że twardziel. W mózg, prosto w mózg. Gdzie on jest? Nie wiem. Saszka. Nie, bo się zmęczę znowu. Potrzebuję światła teraz. Wiedziałem, że się na mnie rzuci. A, co to jest? Nic? Nie, nic nie mogę zrobić. F pięć po tak ważnej walce. Właśnie, właśnie tak, a właśnie odnośnie Aliens versus Predator to chyba robią jakąś część znowu niedługo. Wzięła mnie bardzo ochota pograć na to, ale na razie skupmy się na Cryostasis, który jak na razie niewiele z obcym ma wspólnego. To jest chyba światło jakieś... Nie, to jest jakieś ciało. Ja potrzebuję światła, nie ciało. Jest, kurwa, czekajcie. To będzie walka stulecia, czuję. Może dam radę uniknąć jej. Nie, nie ma bata. Ale mi jebnął i zgasił mi światło za jednym strzałem. Kurwa. To będzie ciężko wygrać, bo nie mam żadnego światła. Nie wiem, czy nie byłoby sensowniej hmm, zajrzeć w to, w to płonące serce, nim ten do mnie przyjdzie, ale chyba nie zdążę. Czekajcie, zdążę czy nie zdążę? Nie, już nie mam takiej opcji nawet. Ale patrzcie, jeden strzał i koniec. Ja nie mam w ogóle energii po tamtej walce chyba. I myślę, że jestem głęboko w czarnej dupie. Tu jest dziś światło. Muszę mieć światło. Jest. A. To mi da chyba trochę szansy. I teraz F pięć. I mykam do dziada. Spuszczę mu teraz w pierdol niewąski. No chodź, brachu. Jesteś zuchu, dobra. Ale twardy skurwiel. Ja pierniczę. Ja nawet nie wiem, czy ten blok coś daje, bo jak się blokuje, to i tak dostaję po ryles zdrowo. Muszę go jeszcze pokonać dzisiaj. Mm, ale na full energii nie było mi. Przez chwilę myślałem, że go już mam, ale... Kurwa, ale przeciwnik jebany. Jeszcze spadłem i straciłem kupę energii, to było głupie.
Przyjebał mi. O, mam go. Uff. Było ostro. Okej, teraz mam spojrzeć w to serce, ale wiecie co? Zrobię sobie F pięć. I na dzisiaj mi chyba wystarczy. Takie krótkie odcinki, myślę, że, że i tak są w sam raz. Było dość straszno, kurde, a to była najcięższa walka na pewno jak na razie. Dobra, no to nic, jeszcze raz F pięć dla pewności, żeby tego nie powtarzać. I do zobaczenia w następnym odcinku. Kurwa, co ja mam z tym do zobaczenia, do usłyszenia. Hej, hej, pa.